Z życia Kościoła w Polsce i na świecie.
Dziś w serwisie powiemy m.in. o międzynarodowym szczycie na temat praw dzieci, o akcji przeciwko handlowi ludźmi, a także o Watykańskiej Fundacji Jana Pawła II. Małgorzata Glabisz-Pniewska, zapraszam. W poniedziałek w Watykanie papież Franciszek otworzył międzynarodowy szczyt poświęcony prawom dzieci, alarmując, że prawa te są codziennie deptane i lekceważone. Podczas środowej audiencji ogólnej Ojciec Święty po raz kolejny zaapelował o modlitwę o pokój.
W watykańskim szczycie udział wzięli m.in. były wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Al Gore, królowa Jordanii Rania, były premier Włoch Mario Draghi, obecny wicepremier Antonio Tajani, szef Interpolu i przewodniczący Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego Thomas Bach. Papież, otwierając spotkanie pod hasłem „Kochajmy je i chrońmy”, wskazał, że dziś miliony dzieci cierpią ubóstwo i głód, a także są zmuszane do pracy i udziału w lokalnych wojnach. Poza tym giną pod bombami. Franciszek powiedział, że zabijanie dzieci to negowanie przyszłości. Podczas środowej audiencji ogólnej w watykańskiej auli Pawła VI papież z powodu silnego przeziębienia powierzył czytanie wszystkich przygotowanych tekstów prałatowi z sekretariatu stanu. Jednak na zakończenie osobiście zwrócił się do wiernych.
Pensiamo ai paesi che soffrono la guerra
Myślmy o wielu krajach, które cierpią z powodu wojny. Umęczona Ukraina, Jordania, Izrael. Pamiętajmy o wysiedlonych Palestyńczykach. Módlmy się za nich.
e preghiamo per loro.
Franciszek poświęcił katechezę zwiastowaniu Najświętszej Maryi Pannie. Zwracając się do Polaków, zachęcił do modlitw za kapłanów i osoby konsekrowane, którzy posługują w krajach ubogich i ogarniętych wojną, zwłaszcza na Ukrainie, Bliskim Wschodzie i w Demokratycznej Republice Konga. Powiedział, że dla wielu ludzi ich obecność jest dowodem na to, że Bóg o nich nieustannie pamięta. Piotr Kowalczuk, Polskie Radio, Rzym.
Ambasadorowie nadziei, wspólnie przeciwko handlowi ludźmi. To temat Międzynarodowego Dnia Modlitwy i Refleksji przeciwko handlowi ludźmi, który obchodziliśmy wczoraj. Przypada on co roku we wspomnienie świętej Józefiny Bakity, sudańskiej zakonnicy, która wcześniej była ofiarą handlu ludźmi. Obchodom patronuje sieć Bakita do spraw przeciwdziałania i pomocy ofiarom współczesnych form niewolnictwa.
O handlu ludźmi w Polsce i na świecie mówi siostra Bożena Noga, franciszkanka misjonarka Maryi, przewodnicząca sieci Bakita.
W Polsce najbardziej, myślę, że w większości to przede wszystkim jest handel kobietami, dziewczętami, wykorzystywanie właśnie w celu prostytucji. Bardzo często są to osoby, które przemieszczane są, wywożone do innych krajów. Również w tej chwili dotyka to też handel dziećmi. Jest to też bardzo mocno zorganizowane w takim celu, no też adopcji czasami nielegalnych, no właśnie w tym kierunku. Tego, co się mówi, to trzy największe takie, powiedzmy, branże handlowe w świecie, które dają największy zysk, to jest handel bronią, handel narkotykami i handel ludźmi. I kiedyś spotkałam się z taką wypowiedzią, że handel ludźmi jest o tyle jeszcze jak gdyby trudniejszy, że broń można użyć, najczęściej zużywa się, narkotyki się zużywa, natomiast człowieka można sprzedać kilka razy. I naprawdę to jest zjawisko, które dokonuje się bardzo, bardzo często i też obok nas.
Wiele środowisk protestuje przeciwko planom zlikwidowania przez Ministerstwo Edukacji Narodowej wychowania do życia w rodzinie. To oznacza osłabienie roli rodziny w państwie i społeczeństwie, co jest sprzeczne z dobrem uczniów, rodzin i całego społeczeństwa, napisał Zarząd Polskiej Federacji Ruchów Obrony Życia w wydanym we wtorek oświadczeniu. Dzień wcześniej odbyła się konferencja zorganizowana przez Katolicką Agencję Informacyjną oraz Koalicję na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły. Wychowanie do życia w rodzinie pełni ważną funkcję profilaktyczną, kształtuje postawę prorodzinną, prozdrowotną i prokreacyjną, co w dobie kryzysu demograficznego powinno być jednym z priorytetów polityki państwowej, apelowała Agnieszka Pawlik-Regulska, koordynator Koalicji na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły.
Po fali zainicjowanych przez KROPS protestów pod hasłem „Tak dla edukacji, nie dla deprawacji”, która rozlała się po całej Polsce. Zapraszamy też na kolejny protest 23 lutego o godzinie 13 na rynku we Wrocławiu. Po protestach, po wpłynięciu do Ministerstwa Edukacji Narodowej około 250 tysięcy głosów sprzeciwu wobec wprowadzenia edukacji zdrowotnej, koalicja rządząca ogłosiła, że przedmiot ten w przyszłym roku szkolnym zostanie wprowadzony jako nieobowiązkowy. Pani minister nie przyznała jednak racji protestującym i nie uznała konstytucyjnych praw rodziców, co nas jako stronę społeczną, jako rodziców i nauczycieli absolutnie nie satysfakcjonuje.
Niech nadzieja w czasach trudnych i nie do końca dla nas zrozumiałych przezwycięża wszelkie nasze trudności, opory i brak nadziei, mówił biskup Romuald Kamiński, przewodniczący zespołu Konferencji Episkopatu Polski do spraw duszpasterstwa służby zdrowia, podczas konferencji prasowej zapowiadającej 33. Światowy Dzień Chorego, obchodzony 11 lutego. Biskup Kamiński przypomniał, że Światowy Dzień Chorego ustanowił święty Jan Paweł II w 1992 roku. Podkreślił też, że tegoroczne orędzie papieża Nadzieja zawieść nie może nawiązuje do roku jubileuszowego.
Ojciec Święty bardzo ciekawie mówi, że w tym spotkaniu z Panem Jezusem, kiedy, że tak powiem, osiądziemy mocno na tej skale, kiedy przyjmiemy Pana Jezusa, to ta nadzieja ma w sobie moc niezwykłą. I co jest ważne w tym opowiedzeniu się za Jezusem? Pierwsza rzecz ważna, to co nas ogromnie ubogaca, to jest spotkanie z Panem Jezusem, bo wtedy wiemy, w którym kierunku wszystko ma się w nas realizować. Tutaj warto sobie przypomnieć takie spotkanie uczniów idących do Emaus, którym się świat zawalił w pewnym momencie, a po drodze spotkali Pana Jezusa. I On sprawił, że związali całe swoje życie, całe swoje plany, wszystko czym są z Panem Jezusem. To jest dla nas też ważne. Odnaleźć w swoim życiu Pana Jezusa.
W środę w Rzymie zakończyło się dwudniowe coroczne spotkanie zarządu Watykańskiej Fundacji Jana Pawła II. Instytucja działa przy Stolicy Apostolskiej już od ponad 43 lat. W spotkaniu prowadzonym przez księdza Pawła Ptasznika uczestniczyli duchowni i świeccy ze Stanów Zjednoczonych, Francji, Niemiec i Polski, członkowie Rady Administracyjnej, arcybiskup Marek Jędraszewski, biskup Sławomir Oder i kardynał Stanisław Dziwisz.
Fundacja dzisiaj się rozrosła poprzez koła, które są właściwie dzisiaj na całym świecie i na Zachodzie, również i w Polsce, i także w Azji. Nie tylko w środowiskach katolickich, także chociażby w Indonezji, w środowiskach muzułmańskich.
Watykańska Fundacja Jana Pawła II została utworzona 16 października 1981 roku, realizując liczne inicjatywy religijne, naukowe, kulturalne i charytatywne, Podkreśla ksiądz Tomasz Podlewski, rzecznik prasowy Fundacji.
Trzy główne obszary troski naszej fundacji to studenci, pontyfikat i pielgrzymi. Jeżeli chodzi o wspieranie studentów, nasza fundacja każdego roku przyznaje ponad 120 stypendiów. Dodatkowo prowadzi także dom studencki w Lublinie przy KUL-u, gdzie nie tylko miejsce zamieszkania, ale także miejsce rozwoju i formacji znajduje ponad 100 studentów, ponad 100 mieszkańców. Troska o ten drugi obszar aktywności naszej fundacji, czyli o pontyfikat Jana Pawła II, wyraża się w tym, że nasza fundacja już od lat prowadzi jeden z najwcześniej założonych, jeden z największych na świecie ośrodków naukowych skupionych wokół nauczania Jana Pawła II. Ośrodek dysponuje ponad 30 tysiącami woluminów naukowych. Są to nie tylko teksty Jana Pawła II i o Janie Pawle II, ale wszystkie te, które są w stanie w jakikolwiek sposób rozwijać nauczanie papieskie albo z niego wynikają. Dyrektorem ośrodka już od kilkunastu lat jest ksiądz profesor Andrzej Dobrzyński, laureat zeszłorocznej edycji nagrody Totus Tuus. Trzecia wreszcie forma aktywności naszej fundacji to jest troska o pielgrzymów. I w tym kontekście mówimy o prowadzonym przez fundację już od samego początku Domu Pielgrzyma. Jest to Dom Polski Jana Pawła II przy Via Cassia 1200 w Rzymie. Ten dom każdego roku odwiedza ponad 5000 pielgrzymów, z czego 1500 to są osoby spoza Polski.
Serwis z życia Kościoła w Polsce i na świecie przygotowała i przedstawiła Małgorzata Glabisz-Pniewska.